Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Mam na imię Piotr, to jest program Kuźnia Smaków. Dziś przygotujemy sobie przepyszny, orzeźwiający koktajl mango z melonem, odrobina mięty, banan. Lecimy. Pierwsze co będzie nam potrzebne, mango. Po prostu całe mango, wyjmujemy miąższ. Do tego 1/3 melona. Melona kroimy w drobne części. Wszystko trafia do blendera, miksera. Jeden banan. Kilka listków mięty. I to wszystko miksujemy. I możemy zachwycać się przepysznym koktajlem. Nie zapomnijcie o daniu łapki w górę, subskrypcji, a po więcej już niedługo. Trzymajcie się, hej!